Cześć, witam. Właśnie będę robił właściwy moment. Misję z Panam. trzy i pół kilometra, ale najpierw sobie rozwalimy jeszcze tych. Zobaczymy, co tu mają. Dobra. Broń jakąś sobie wziąłem.
Walić w łeb! Przycisnąć go!
Cel w zasięgu wzroku.
Osłaniajcie mnie, przeładowuję!
Cel w zasięgu wzroku.
Dobra, policja to koniec. Trzeba uciekać.
N C P D!
Podejrzany przemieszcza się pojazdem. Wysyłam dodatkowe informacje.
Dobra, spróbujemy zwiać.
Nie ociągać się do jasnej cholery!
E, nie da rady. Chyba.
Walić w niego!
Namierzono pojazd podejrzanego. Przesyłam szczegółowe dane.
Skubańce, ciężko.
Przerywam poszukiwania.
Do Panam, do Panam, dwa kilometry. Sunset, motel.
Strzelać bez rozkazu!
Mierzyli, koniec.
Zejdź mi z drogi, sam go zajebie!
Bez szans chyba.
Do przodu, nie zwalniać!
Dawaj, dawaj. Trzy gwiazdki. Dobra, udało się. Fart. Jestem w obozie. <laughs> Udało się uciec. Dobra, robimy zadanko. Właściwy moment. Tak jest, spotykam się z panem. Chyba czwarte zadanie dla pana.
Ach, gdybym miał więcej czasu.
Ta, to byś go przerobił na jebaną rakietę, wiem.
A jeszcze sobie zadzwonimy. Co tutaj? Wiadomości, co mi tutaj przysłali. Takemura, jestem cały.
Mm. Do usłyszenia wkrótce, dobra. Dziennik, czerwony deszcz, wieszcz, co to było? A jeszcze ta się oddała. E, właśnie, anihilacja, to mi się jeszcze uda się do mieszkania Judy. Tu też trzeba te zadania dla Judy zrobić. No dobra, ale na razie dla pana.
Wszystko już gotowe?
Hej, Nie, jeszcze nie.
No właśnie, to jest to zadanie.
Karol jeszcze sprawdza, czy Militech nie zostawił w systemach żadnego...
Tym sprzętem ciężkim, no.
A korpy nie zgłosiły się osobiście po zgubę?
Nie. Chyba udało nam się ich zmylić.
Ciężarówki z korporacyjnym logo zostawiliśmy niedaleko obozu Rafenów. To prawie tak dobry żart, jak zostawienie komuś pod drzwiami psiego gówna w płonącej papierowej torbie.
Kurwa, zrobili wszystko, żeby wyglądał jak wyjęty żywcem z wojen korporacyjnych. Miły akcent.
Tu wszystko w porządku, czysto.
Zawsze chciałem się czymś takim przejechać.
Właśnie tak naiwniacy trafiali na front. Nawet nie trzeba było ich werbować. Po prostu pokazywali ci sprzęt.
No to wskakuj. Wszystko gotowe.
Dobra. Wsiadam do Basiliska. <laughs> Bazyliszek. <laughs> Kurde, co sprzęt.
Dobra, odpalamy bestię. Trzymaj się. No kurwa!
Nikt przed tobą nie próbował go uruchomić? Może powinnaś...
Wszystko jest zajebiście. Daj mi chwilę. No! <laughs> Nie jest to najnowszy model, ale Mitch i Bob zrobili co mogli.
<laughs> Jak tym jechać?
Co myślisz?
Już wiem, czemu nazywają je trumnami.
Sterujesz tym bezpośrednio z fotela.
O, dokładnie.
Musisz się tylko wpiąć.
Żadnych pokręteł i wichajstrów?
Żadnych. Impuls leci prosto do kory mózgowej. Basilisk staje się przedłużeniem twojego ciała. Mistyczna jedność. <laughs>
Skoro to taka mistyczna jedność, to po co drugi pilot? Jako wsparcie?
Już ci mówię, tylko odjedźmy kawałek od obozu. Potrenujemy trochę. Okej, więc przy takim przeładowaniu bodźców dla pełnej funkcjonalności podczas kontaktu potrzeba dwóch. Jeden zajmuje się sterowaniem, drugi obsługuje działko. Zobaczysz, spodoba ci się. Okej, tu będzie dobrze. Spróbuj najpierw na sucho, ja się na razie odłączę.
To jednak nie potrzeba dwóch pilotów?
Nie będziesz jednocześnie sterować i strzelać. Gotowy?
Panam, to ma tak być?
Zaraz przejdzie. Synchronizacja neuralna zajmuje chwilę. O, widzisz.
Okej, zaczynam rozumieć, co miałaś na myśli.
Zrób sobie małą rozgrzewkę. Ja nie patrzę. Po prostu zrób parę kółek. <laughs> Dobra, widzę, że się nudzisz. Teraz jedź wzdłuż linii wiatraków. I jak ci powiem, zawiniesz przed ostatnim w prawo albo w lewo.
Dobra.
W lewo! Ech, no trudno.
<laughs> Źle.
To jeszcze raz. W prawo! No i tak to się robi. W prawo! Świetnie. To teraz postrzelamy. Zatrzymaj się i aktywuję system.
Co mamy w menu?
Nie spodziewaj się cudów, Basilisk to przede wszystkim transportowiec. Ale i tak powinno być fajnie. Rozwal tam te wraki.
Dobrze! Dobra, są już definitywnie martwe. dziesięć na dziesięć. Okej, ćwiczenia skończone. Wi, pamiętasz, jak ci mówiłam o tych impulsach?
Czołg taki. <laughs>
Mhm.
To teraz uważaj.
Co się dzieje?
Podłączyłam się. Nasze systemy nerwowe są teraz spięte razem.
Piloci Basiliska muszą działać w pełnej harmonii. I dlatego czuję wszystko podwójnie.
To jak sprzężenie zwrotne. Sensoryka się nakłada. Chcesz to wypróbować?
Okej. Zróbmy to.
Czujesz?
Aha. Nie mam pojęcia, jak ludzie mogą się skupić na walce.
To chyba nie zawsze jest takie intensywne. A to czujesz?
Dobre. Cyberseks.
Orzesz!
Kurwa!
<laughs> O kurczę.
O kurwa. Znaleźli nas.